No hejka na moim kanale. Co tam u Was? Co tam macie na sobie? Według Waszych wszelkich wskazówek pozostawionych w komentarzach pod odcinkiem, gdzie znajduję drona, który przeleżał tutaj w stawie cały rok czasu, zgłosiłam swój problem. <laughs> Oczywiście nie licząc absolutnie, żeby nie było, że jestem jakąś naiwniaczką e, i że ten dron jeszcze polata. No ale na, nie wiem, dostałam masę maili od Was i właśnie w komentarzach daliście mi znać, że ten oto przypadek mam wysłać do Daniela Rakowieckiego na jego kanał. Gościu specjalista od takich spraw. I ja w ogóle nie miałam pojęcia, że takie rzeczy się dzieją, <laughs> że ludzie takie rzeczy robią. Napisałam do Daniela i... A tak w ogóle to przyszliśmy ziemniaki ukopać. Czekajcie, muszę przysiąść, bo o dziwo coś mi nie idzie. Przysiądziemy na suchych łętach ziemniaków. <laughs> A, no i... <laughs> No i dostałam dosyć szybko odpowiedź, której się nie, odpowiedź, której się nie spodziewałam tak naprawdę. Mówię, no bo gdzie, gdzie tam taki przypadek i tak dalej, więc w ogóle nie spodziewałam się, tym bardziej mi bardzo miło. No i fajna sekcja zwłok wyszła tego drona na kanale właśnie u Daniela.
Pani Kasia do mnie napisała. Pani Kasia, która prowadzi kanał na YouTubie o nazwie To się nie uda. Na jeden z ostatnich filmów pokazała, że odnalazła swojego drona, którego utopiła w stawie rok temu.
Rok temu wleciał mi dron do tego stawu tutaj. Szukaliśmy tego drona wraz tutaj z ekipą budowlaną, że tak powiem.
I od razu widzowie napisali: Pani Kasiu, wyślij tego drona do Daniela. No i to jest on. To jest, to jest paczuszka od pani Katarzyny. To się nie uda. Otwierajmy to. O, w mordę.
Także jak widzieliście, taki skrawek tylko Wam oczywiście tutaj wrzucam, no bo e, chciałabym, żebyście weszli, oczywiście obejrzeli tam na kanale cały, całą sekcję zwłok. <laughs> Jest, powiem Wam, jest kilka niespodzianek, naprawdę. Ja oglądałam cały ten odcinek na wstrzymanym oddechu i później nie wiedziałam z tego wszystkiego, jaki komentarz tam napisać, bo w sumie tego się nie da opisać w ogóle w słowach, co ten człowiek wyczynia. To jest jakiś, nie wiem, to jest jakiś obcy, chociaż jeden obcy tam się znalazł w tym moim dronie. Kto oglądał, to wie, <laughs> a kto obejrzy, to będzie wiedział, o co chodzi. W każdym razie chciałam Danielowi bardzo podziękować. Jestem bardzo ciekawa oczywiście tej drugiej części. No i Tak jak nie miałam w ogóle nadziei, że on, że cokolwiek tam, że on w ogóle zaiskrzy, że tam coś się wydarzy, że on pokręci śmigiełkiem, czy cokolwiek, to jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku. Ja, ja naprawdę autentycznie chyba pierwszy raz nie wiem, co powiedzieć w ogóle. Także wow, naprawdę wow, zadziało się. To raz. A dwa, odzyskałam zapis ostatniego ujęcia, ten, który się jakby źle zapisał, bo stracił dopływ energii z drona, czy coś takiego, nie wiem, nie znam się na tym. No i tutaj dziękuję za komentarz, który okazał się bardzo pomocny od... Y, Oczywiście zapomniałam, ale tutaj, tutaj napiszę gdzieś. W każdym razie bardzo Ci dziękuję. Chyba Antek. Tak mi się coś kojarzy. No i e, podpowiedziałeś mi w komentarzu, że mam włożyć tamtą starą kartę, jeżeli mam urządzenie, no to mam ją włożyć do tego nowego drona. No i tam powinno się to zapisać i faktycznie tak się stało. Po prostu odpaliłam tamtego drona, e, później z powrotem włożyłam czytnik i voila! Niezła scena, co? Normalnie wam powiem, że oglądałam tak, w ogóle cała ta seria z tym utopionym dronem jest <laughs> naprawdę bardzo zabawna. <laughs> Nic się nie dzieje w zasadzie bez jakiejś przyczyny, prawda? Kto by pomyślał, że nie wiem, na tamten czas taka wielka tragedia w moim serduszku, że ten dron się tutaj utopił i po roku czasu takie niespodzianki, że gdzieś tam poleciał na kanał do Daniela, że wy macie przynajmniej fan z oglądania tak naprawdę, no bo, no bo taka jest prawda. I zresztą ja też. No i tak, taka oto historia topielca drona. A tymczasem w bagnie totalnie wyschło. Totalnie. Nie ma już nawet, nawet kałuży żadnej. Także susza jest okropna. Muszę ukopać ziemniaków, ale musimy się rozłączyć, bo ja muszę znaleźć haczkę. A z sąsiadką mamy to yy, w takim tajemnym miejscu i nie mogę wam pokazać, bo później wiecie, przyjedziecie, będziecie mi kopać tu ziemniaki. Znaczy nie mi, sąsiadce, ale ja mam pozwolenie, bo ja tutaj przy ziemniakach pomagam sąsiadce. I tak wykopki będą nagrywane. A co tam? Dobra. A na dzisiaj to chyba tyle, nie? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Eee, odsyłam oczywiście na kanał do Daniela, żebyście tam sobie obejrzeli tą sekcję zwłok mojego drona i czekamy na drugą część wtedy. A jak?
Ja szczera kobieta jestem, to prawdę powiem. Zbiory w tym roku nie wyszły zbyt fajne w porównaniu do tamtego roku. Jakoś tak, nie wiem, nędznie, sucho i marnie. Dosiałam na te puste zagony, coś tam zaczyna wschodzić. Tutaj fasolka w sumie, fasolka, o, fasolka się udała. <laughs> Fasolka i cukinia, to jo. Ogórki naprawdę u mnie bardzo słabo. W takim sensie, że mm, był moment, że były w ogóle gorzkie, czyli naprawdę musiały tutaj być niezbyt fajne warunki. Po prostu marudzę, mówiłem, marudzę, ale no jak już żniwa się kończą, to taki troszeczkę smutek się zaczyna. W ogóle teraz jak już się idzie, to już tak wszystko tak szeleści pod laczkiem. Nieuchronne nadejście tak jesieni, te pola już takie troszeczkę stalerzowane, jakieś tam końcówki, niedobitki żniw, gdzieniegdzie jeszcze słyszę. No ale tak pomalutku już koniec.
Zapach ukopanej, suchej ziemi i ziemniaków takich. Nie ma nic fajniejszego. Wieś to jest wieś. W ziemi posiedzieć. O, stonka. O kurde, jakieś mrowisko. Łocie pierun. Ła! Dobra, nie rozgaduję się. <laughs>